Kolejny szybki news, dlatego że gruchnęła... Nie, jak ja to napisałem? Inaczej. Ja sobie teraz piszę takie fajne okrzyki do mediów, żeby to się fajnie wmontowało i żeby to się fajnie klikało w YouTubie. Słowiczek montaż w mediach aż huczy. Gonciarz biseksualny, youtuber, instagramer, influencer, indywiduum internetowe i prywatnie mi osoba nieznana, acz widziałam go osobiście raz przypadkiem w korytarzu, opublikował na swoim Instagramie post pod tytułem Najbardziej nic nie wnoszący coming out. A może właśnie odwrotnie? Ale nie wiem, czy jest znak zapytania, czy nie, bo tutaj ja z internetu wziąłem, nie było. Oczywiście nasz wspaniały, cudowny... O Jezus, to wineczko i ten pas nigdy się nie łączą. To wytniemy. Oczywiście nasz wspaniały producent internetowy, twórca kontentu mieszkający w Azji. Mieszkający nadal w Azji, czy nie? On jest w Azji?
Nikt tego już nie wie.
I bardzo dobrze. A to jest Azja, czy to nie jest Azja? Ta różowa koszuleczka mnie triggeruje. No ale dobra, w sensie nie to miałem... <laughs> Powiedziała baba, zakładawszy na siebie ćwierć różową koszuleczkę. Okej, w każdym razie. Oczywiście sytuacja coming outu odbyła się poprzez social media w sytuacji nagrywania pionowego wideo, które jak zawsze nie pasuje mi na mój telebim. W filmie słyszymy, cytuję: Jestem biseksualny. Ale czekajcie, czekajcie, jestem tak biseksualny, że jakbym był kobietą, to byśmy powiedzieli, że jestem hetero. Teraz dajcie sobie chwilę, to musi się pomarynować. Chwilę bukiet smakowy musi rozejść na języku i szybko obcięte wideo, jakby mu się skończył czas albo chęć. To jest taki nowy styl, ja jeszcze tego nie robię, ja mam tyłówkę w filmie, ja jeszcze się z Państwem żegnam 1000 razy, nie będę, i koniec. W każdym razie, bardzo były ciekawe komentarze. Większość fanów Krzysia napisała, że jakby się tego spodziewali albo wiedzieli. Ja sama nie wiem, co o tym sądzić, bo ja nie jestem od sądzenia nic na temat niczyjej orientacji seksualnej. Support dla Krzysia, support od Krzysia jako LGBTQ mieliśmy od dawna. Teraz wyszło na to, że jakby Krzyś jest częścią tej społeczności. Co bardzo fajne, co bardzo lubię w tym, to nie jest pierwszy taki coming out biseksualny. Moim zdaniem to są ostatnio najważniejsze coming outy. I też jeden komentarz przeczytałam, nie pamiętam czyj, przepraszam Dzidziu, że cię cytuję, a nie pamiętam, jak się nazywasz, że nie ma LGBT bez B. To jest bardzo ważne. Autujcie się, dzidzie, i dbajcie o siebie i cieszcie się tym, że jesteście sobą.
W każdy możliwy sposób.